To wspaniały dzień dla każdego kibica. Rozpoczynamy Euro 2024. Który zespół będzie mógł dziś świętować wiktorię? Dziś gościmy na BVB Stadion Dortmund, arenie, na której kariera trenerska Jurgena Kloppa nabierała rozpędu. Może i dziś obejrzymy pokaz futbolu godny niemieckiej precyzji. Kłaniamy się Państwu w pas, Tomasz Smokowski i Jacek Laskowski. Dzisiaj zobaczymy pierwszy mecz fazy grupowej Euro 24 i spodziewamy się naprawdę solidnej dawki emocji i świetnej piłki. Obie drużyny z pewnością będą chciały udowodnić, że nie trafiły tutaj przypadkiem. Reprezentacja Francji zmierzy się z naszą drużyną narodową.
Każdy mecz w fazie grupowej jest ważny. Trzeba regularnie gromadzić punkty i grać swoje, nie oglądając się na rywali. Liczę na dużo dobrych piłkarskich emocji.
Czas na skład reprezentacji Francji. Na bramce Maignan, w obronie Jules Koundé wystąpi wraz z Theo Hernandezem na bokach. Stuprocentowa okazja! Brawo! Świetna interwencja!
Niewiarygodne, już widziałem tę piłkę w siatce.
Aurelien Tchouaméni. Dembele dostaje piłkę. Podanie do Koundé. Proszę bardzo! Nie czekaliśmy długo na pierwszego gola. Teraz pytanie, czy i kiedy będą kolejne?
Spójrzmy w powtórce na to świetne dośrodkowanie. Idealnie to zagrał. Zagrał idealnie na głowę strzelającego, na dobrej wysokości. Taka szybka główka bez podskoku jest bardzo trudna do obrony.
Prowadzą zatem 1-0. To był zdecydowanie nieczysty wślizg. Ciekawe, czy sędzia zdecyduje się na karę indywidualną. Początek meczu, a już żółty kartonik. Można powiedzieć, że zawodnik nawarzył problemów całej drużynie.
Wyobrażam sobie wściekłość trenera. Stawia na takiego delikwenta, a on mu się odwdzięcza takim faulem w pierwszych minutach. Zupełnie jakby chłodną głowę zostawił w szatni.
Podanie do Zielińskiego. Dobrze, utrzymuje się przy piłce. Czy trafi do siatki? Pewnie, od niechcenia to wyłapuje. Nie utrzymali teraz piłki. I do Thurama. Świetnie w obronie. Nie było tutaj miejsca na błąd. Przeciwnik na niego naciska, ale nie daje sobie odebrać piłki. Frankowski. No, może być teraz groźnie. Przechwycona piłka wysoko. Lewandowski ma teraz piłkę. Z powrotem do Lewandowskiego. Zieliński przyjmuje piłkę. Radzi sobie. Dobra interwencja. Dobrze radzi sobie z utrzymaniem przy piłce, mimo prób odbioru przez rywala. Ale uwaga, mamy przechwyt po pressingu. Popatrzmy, co to przyniesie. Slisz. Zablokował, ale to nie koniec akcji. Podanie do Zielińskiego. O, i to był książkowy odbiór piłki. Thuram. Adrien Rabiot. Mbappé teraz przy piłce. Teraz Rabiot. Piłka do Griezmanna. I próbuje Griezmann. Tak to się robi, bramka! Proszę Państwa, dzięki temu trafieniu mają dwubramkowe prowadzenie.
Czy to nie coś, co kibice lubią najbardziej? Piękna akcja indywidualna, świetna technika i wykończenie na najwyższym poziomie. Gol warty wielu powtórek.
2-0, gramy dalej. Bartosz Slisz. Zagranie do Dawidowicza. Udane wejście w przeciwnika. Piłka teraz u Griezmanna. Podanie do Kyliana Mbappé. Griezmann, okazja! No to jest już chyba pozamiatane. 3 gole różnicy, to poważna przewaga.
Widzimy bardzo dobry strzał z bliska. W takich sytuacjach ważne jest, aby zachować spokój, dobrze się ustawić i pewnie uderzyć.
Znowu gramy. Francuzi z coraz większą przewagą. Nie mogą tego nie wygrać. Slisz. Piłka oddana przeciwnikom. Jak to rozegra? Jest okazja do kontry. Podanie do Koundé. I Aurelien Tchouaméni. Błąd, stracona piłka. Aurelien Tchouaméni. Podanie do Koundé. Marcus Thuram. Zbyt słaba centra. Ląduje w rękach bramkarza. Słyszymy gwizdek kończący pierwszą połowę. Teraz kwadrans przerwy. Świetnie dzisiaj wygląda w ofensywie, Jacku. O takim występie warto porozmawiać.
Dzisiaj przekracza wszelkie oczekiwania. Znakomicie się czuje na murawie, więc te strzelone bramki to może jeszcze nie koniec.
Druga połowa meczu właśnie się zaczęła. Reprezentacja Francji wysoko prowadzi i pewnie zmierza po zwycięstwo. Znajduje tam Kyliana Mbappé. Teraz Rabiot. Ousmane Dembele uderza! Ale bramkarz teraz bardzo dobrze. Na 11 metr z rogu. Wybija piłkę z dala od bramki. Brawo, dobry odbiór blisko własnej bramki. Zalewski.
Antoine Griezmann. No, prawie, prawie się udało, ale piłka opuszcza boisko. Będzie out. Paweł Dawidowicz. Robert Lewandowski. Zabrakło precyzji w tym podaniu Lewandowskiego. Traci piłkę. Tchouaméni. Aurélien Tchouaméni. Podanie do Koundé. Piłka opuściła plac gry.
Wechsel bei Polen.
Out.
Nicht mehr auf dem Platz.
I postanawiają zmienić coś w swojej grze i sięgają po świeże siły z ławki.
Neu dabei die Nummer 20, Szymański.
Jules Koundé. I Francja bez piłki. Mogą ruszyć z kontratakiem. Zobaczmy, jak to się rozwinie. Frankowski. Bardzo dobrze teraz. Pewne wejście. Dayot Upamecano. Adrien Rabiot. Kylian Mbappé. Bardzo pasywnie teraz grają. Drużyna przeciwna może przycisnąć. Rabiot ma piłkę. Mbappé. Teraz Mbappé! Udana interwencja bramkarza.
Auswechslung bei Frankreich.
Będzie zmiana.
Nicht mehr dabei.
Zobaczymy, jak to wpłynie na grę.
Die Nummer 15, Marcus Thuram. Neu im Spiel, die Nummer 9, Olivier Giroud.
Piłka teraz u Griezmanna. Piłka do Dembele. Podanie do Giroud. Szymański. Zalewski. Wziął na siebie teraz rozegranie tej akcji. Popatrzmy. Polacy będą wykonywać rzut rożny.
Auswechslung bei Vom Feld gegangen,
Francuzi przeprowadzają zmianę zawodnika.
Ibrahima Konaté. Neu in der Partie, Die Nummer 2, Benjamin Pavard.
Wrzuca piłkę przed bramkę. Gol! Drodzy Państwo! Piłka w siatce! Miło się ogląda takie trafienia. Niesie ich teraz adrenalina, bo futbol to przecież emocje.
Przyjrzyjmy się na powtórce, co tutaj zrobili po tym wznowieniu z narożnika boiska. A Robert dołożył głowę i zmienił wynik spotkania.
Tor für Polen!
A więc mamy 3-1.
Die Nummer 9, Robert Lewandowski!
Theo Hernandez. Mbappé może teraz szarżować po skrzydle. Przyjął, mimo że ma mało miejsca. Bramkarz jest skupiony, tak się go nie zaskoczy. Tak się powinno stopować ataki rywala. Zabrakło precyzji, mogą teraz tego żałować. Podanie do Giroud. Czy trafi? O, dobrze teraz zainterweniował. A teraz kontratak. Jak to rozegrają? Aurelien Tchouaméni. Ze skrzydła zagrywa nieco do tyłu. Znakomita blokada strzału.
Auswechslung bei Frankreich. Nicht mehr auf dem Platz. Die Nummer 14, Adrien Rabiot. Neu auf dem Feld, die Nummer 6, Camavinga. Wechsel bei Polen. Nicht mehr im Spiel, die Nummer 7, Świderski. Neu im Spiel, die Nummer 16, Buksa.
Zagranie do Griezmanna. Camavinga z piłką. Dembele przy piłce. Ousmane Dembele raz jeszcze. I tym udanym wejściem skasował atak rywala. Mają piłkę, mogą skutecznie skontrować rywala. Olivier Giroud. Uwaga! Może strzelać! Co teraz? I co? I nie ma gola, mimo że był już sam na czystej pozycji przed bramką. Niesamowite.
Łatwo teraz odjeżdża obrońcy. Griezmann, okazja! Ciągle pachnie bramką. Znakomite zachowanie w defensywie. Znakomite. Ostatni gwizdek w meczu. To by było tyle. Reprezentacja Francji wygrywa spotkanie i ma powody do radości.
Sztab szkoleniowy może być zadowolony z dzisiejszej dyspozycji drużyny. Plan zarysowany przed meczem okazał się skuteczny. Kończą mecz z dwiema bramkami przewagi.
Antoine Griezmann dziś pokazał się z dobrej strony. Bardzo udany występ.
Dwa gole na koncie i wygrana zespołu na pewno zaliczy ten dzień do udanych. A gdyby mecz potrwał jeszcze trochę, pewnie ustrzeliłby ich hat-tricka, bo cały czas szukał okazji, nie dawał spokoju obrońcom, właściwie zaaplikował im najniższy wymiar kary.